Rozpoczynamy majówkę 2024. Jesteśmy w Stróżnicy, niedaleko Kowar, w Rudawach Janowickich i idziemy zobaczyć formację skalną, która się nazywa Diabelski Kościół. Skąd taka nazwa? Otóż w połowie XVII wieku, kiedy ewangelikom ze Stróżnicy Skarbnik odebrano kościół, zaczęli oni gromadzić się tutaj na zboczach tych gór, między tymi formacjami skalnymi. Jest 5 takich okazałych formacji skalnych. I tutaj odprawiali swoje nabożeństwa. Katolicy to te nabożeństwa, które były tutaj odprawiane między tymi formami skalnymi, nazywali diabelskimi nabożeństwami, diabelskimi spotkaniami i stąd nazwa dla tych formacji skalnych właśnie Diabelski Kościół. Nie jest to żadne novum, bo jak się okazuje, w czasach kontrreformacji wielu ewangelików spotykało się właśnie na zboczach gór, tutaj w rejonie powiedzmy Dolnego Śląska, okolice Wałbrzycha, Jeleniej Góry, Kowar. Gromadzili się właśnie z dala od miast, na zboczach gór, w lasach, by tam sprawować swoje nabożeństwa. W połowie XVII wieku ewangelikom pozwolono już po wojnie trzydziestoletniej wybudować 3 kościoły. To tak zwane kościoły pokoju. Powstały one w Świdnicy, w Jaworze i w Głogowie. Jednak no, możemy sobie tylko wyobrazić, że stąd tutaj z okolic Jeleniej Góry udać się na nabożeństwo no, najbliżej do Świdnicy, to była niezła wyprawa, która mogła trwać dobrych kilka dni. Zatem do Świdnicy na nabożeństwa udawali się tylko ci, którzy mieszkali w stosunkowo bliskich okolicach. Podobna sytuacja była w Wałbrzychu. Tam również ci wszyscy, którzy z racji zdrowotnych, wieku nie byli w stanie udać się do kościoła pokoju w Świdnicy, gromadzili się na zboczach góry Niedźwiadki. Tam byliśmy w roku ubiegłym i tam sprawowali również swoje nabożeństwa. Także Stąd ta nazwa. Ze Stróżnicy od parkingu wiedzie szlak tutaj, wchodzimy na szlak żółto-czarny i my szlakiem czarnym udajemy się bezpośrednio pod te formacje skalne. Także za chwilę zobaczymy się na miejscu. Piękna jest dzisiaj pogoda, jest bardzo ciepło, ale niestety strasznie wieje, dlatego też mam nadzieję, że coś z tego mojego nagrywania wyszło. Także to tyle na początek i za chwilę widzimy się w tym pierwszym miejscu, gdzie są te pierwszych pięć formacji skalnych nazywanych Diabelskim Kościołem. Dotarliśmy do pierwszego miejsca, gdzie mamy te formacje skalne pierwsze. One wszystkie są położone tak na wysokości 610-670 metrów. Dzisiaj 1 maja, więc jest tutaj sporo osób i sporo osób też tutaj przyjeżdża, by po tych skałkach się wspinać. A jak już się tym wspinaczom uda dotrzeć <laughs> do tego najwyżej położonego punktu, to mają nagrodę w postaci pięknej panoramy na Karkonosze, na Jelenią Górę. My mam nadzieję, że za chwilę też trochę śnieżki stąd zobaczymy. Idziemy sobie czarnym szlakiem cały czas i mamy taki piękny widok, zobaczcie.
Starościńskie skały w Rudawach Janowickich, punkt widokowy. Tam widać sokoliki. O, tam nasze ulubione miejsce w Rudawach. Taka panorama, wejście jest takie no dosyć niebezpieczne. Dotarliśmy do pięknego punktu widokowego na Starościńskich Skałach w Rudawach Janowickich. Kolejny punkt widokowy tutaj w Rudawach zaliczony. Świetne miejsce. Rudawy zresztą są bardzo piękne. Najpiękniejsze, najpiękniejsze. Żeby zrobić pętelkę do Stróżnicy, to ze Starościńskich Skał schodzimy niebiesko-czarnym szlakiem i dochodzimy do rozwidlenia, w którym teraz jesteśmy. Niebieskim szlakiem będziemy szli teraz fragment i później żółtym zejdziemy z powrotem do Stróżnicy. Zrobimy taką pętelkę.
I na tym kończymy naszą dzisiejszą wyprawę w Rudawy Janowickie. Nie udało mi się pokazać Wam jednej bardzo ciekawej skałki, która zachwyca swoją formą i rozmiarem. Nazywa się ona Enis. Kiedyś jej nazwa była poprzedzona literą P.
Co?
Postaram się wrzucić Wam właśnie teraz tutaj jakieś zdjęcie tej skałki. Jej wysokość to około 20 metrów. Zresztą wszystkie te formacje skalne tutaj w tej części Rudaw Janowickich osiągają taką wysokość nawet kilkudziesięciu metrów. Także warto przyjechać tutaj do Stróżnicy i te imponujące formacje skalne zobaczyć. Schodzimy sobie żółtym szlakiem i za chwilę będziemy na parkingu, wsiadamy do samochodu, a następny nasz cel, następna nasza wyprawa, którą chyba nie zrealizujemy podczas tego weekendu majowego, ale mam nadzieję, że za niedługo, również w maju, to będzie Wołek, trzeci co do wielkości szczyt w Rudawach Janowickich, także zapraszamy do oglądania naszych kolejnych materiałów filmowych z naszych wypraw. Trzymajcie się, hej!